Kolejny wyjazd. Pogoda chyba będzie dopisywać. Kilka godzin deszczu i nagle wyszło słońce. Wybieramy się w dziwne miejsca. Po pierwsze pojedziemy tam, gdzie zlądowało U F O. Po drugie będziemy utrwalać moją traumę z dzieciństwa, czyli to, że boję się dużego drobiu. Po trzecie zapoznamy się z twórczością Tamary Łempickiej, czyli Muzeum Narodowe w Lublinie. E, na pewno odwiedzimy skansen, bo tam jeszcze nie byliśmy, a to będzie jakby kolejny, e, kolejna gwiazdka na y, mapie Polski, jeżeli chodzi o skanseny. Zostańcie z nami, zapraszamy, będziemy dzisiaj podziwiać Lubelszczyznę. Jesteśmy w Kazimierzu nad Wisłą, to taki nasz stały punkt programu. Co roku to się przyjeżdżamy, pochodzić sobie po bardzo urokliwych uliczkach tego romantycznego miasta. Za nami wieża Esterki, chwilę dalej zamek zbudowany przez Kazimierza Wielkiego. Idziemy na starówkę pogłaskać psa i może kupimy koguta. A to jest nasz ulubiony psi pomnik w Kazimierzu. Lubimy tu wracać, pomiziać go za uchem, pogłaskać po nosie. I cały czas liczymy na to, że w naszym domu wkrótce pojawi się jakiś mały, sympatyczny szczeniaczek w typie lub rasie korgi. Tak w związku z jubileuszem królowej i zbliżającymi się moimi urodzinami.
Dziękuję bardzo. Też piór, o, drób jest. To pierwszy element wycieczki, drób.
To opowiedz, dlaczego kogut i po co kupiłaś koguta?
Bo to pamiątka z Kazimierza. Wszyscy wyjeżdżają stąd kogutem, ale co koguty zrobiły w Kazimierzu, że są jego symbolem, to ja nie wiem. Uratowały miasto pewnie przed jakąś zagładą, naprawdę nie wiem.
Dobry kogut?
Ludzie byliby zdecydowanie lepsi, chyba gdyby chociaż raz w życiu przyjechali do Nałęczowa, tak twierdził Bolesław Prus. A my dzisiaj z wycieczką po Parku Zdrojowym, bardziej krajoznawczo niż pobytowo, bo trochę sił jeszcze mamy, więc planujemy na się podróż, więc chyba Was jeszcze zaskoczymy. W tysiąc osiemset jedenastym roku w Nałęczowie potwierdzono właściwości wód leczniczych, a w tysiąc osiemset dwudziestym wzniesiono ten budynek i otwarto go. Jest to właściwie jedno z pierwszych spa na terenie Polski, dwadzieścia komfortowych pokoi, dwadzieścia pięć pokoi łazienkowych i tutaj odbywały się pierwsze, pierwsze zabiegi. Niestety powstanie listopadowe doprowadziło do zrujnowania budynku i dopiero po wielu latach doktor Fortunat Nowicki zrewitalizował budynek i wrócono do tradycji balneoterapii w Nałęczowie. A źródło wciąż bije. Tym razem poświęcono je odnowicielowi, wskrzesicielowi zakładu leczniczego, doktorowi Nowickiemu. Nałęczów zachwycał, leczył i wiele historii jest z nim związanych. Przyjeżdżał tu Bolesław Prus, przyjeżdżał tu Żeromski, powstawały książki, opowieści. Myślę, że warto tutaj zajrzeć. Zapraszamy Was do Nałęczowa.
Jesteśmy w bardzo, bardzo dziwnym miejscu. W tym miejscu dziesiątego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku wylądowało U F O. Jesteśmy w Emilcinie. Tu Wolski, prosty rolnik, jechał wozem zaprzężonym w konia. Nagle dwóch kosmitów dosiadło się, przysiadło się na wóz, pojechali dalej. Dalej okazało się, że wylądował spodek i to pewnie jest to tajemnicze miejsce, gdzie pan Wolski został zaproszony na pokład tajemniczego spodka, przebadany, a następnie wypuszczony dalej, wolno. Kosmitów było w sumie czterech. Historia przeszła do historii upoznawców.
Co ważne, pan Wolski zeznał, że kosmici byli niezwyk- niezwykle uprzejmi.
Byli bardzo mili, pokłonili się, mieli około metr czterdzieści wzrostu, oliwkową cerę, skośne oczy, wystające kości policzkowe i błony między palcami.
W Emilcinie znaleźliśmy jeszcze taką ciekawostkę. Przyjechał samochód Google Street View filmować okolice.
Witamy Was dzisiaj w Lublinie, gdzie właśnie wyszliśmy z fantastycznej wystawy poświęconej Tamarze Łempickiej. Wystawa przeniosła nas w czasy Art Deco. Niesamowite ponad sześćdziesiąt prac oryginalnych, ponad sześćdziesiąt oryginalnych prac Tamary Łempickiej, meble, biżuteria, szkło, porcelana. Fantastycznie spędzone półtorej godziny, które wchłonęło właśnie nas, nas tak naprawdę w sztukę i w klimat epoki. Słuchajcie, polecamy Wam bardzo przyjść do Lublina. Wystawa jest bodajże do połowy sierpnia, więc macie jeszcze chwilkę, chwilkę czasu, ale to naprawdę trzeba obejrzeć.
Jak ci się, Krzyś, podoba w Lublinie?
Będziemy zwiedzać dopiero teraz.
Tak, ale tak na plus bardzo, nie? Bardzo się miasto zmieniło. Dawno nie byliśmy.
Dawno nie byliśmy w zamku, kiedyś byłem, to tam nie bardzo cokolwiek chyba było w środku. W tej chwili muzeum jest ciekawe.
Mhm.
Dziedziniec też od, odrestaurowany, także warto przyjechać.
O, zdecydowanie. Eee, to gdzie jesteśmy, mój mężu?
Jesteśmy w Lublinie, na krakowskim Przedmieściu, zgłodnieliśmy, będzie pizza.
Pierwsza od bardzo, bardzo dawna.
Oj, dawno nie jadłem.
Oj, bardzo dawno.
No spróbujemy.
Ja. Próbujemy. No na razie.
Nie wygląda to co prawda na włoską prawdziwą pizzerię, ale ludzie jedli i powiedzieli, że, powiedzieli, że jest niezła.
Ale może będzie dobrze.
Zaraz spróbujemy.
Mam nadzieję, że będzie pyszne, bo wygląda bardzo apetycznie. Smacznego.
Chciałem wam powiedzieć, że skansen bardzo ciekawy. Fajnie zaaranżowane te osady wiejskie, tak z zielenią, w cieniu, fajne, fajne miejsca. Natomiast bardzo duże wrażenie zrobiło na mnie aranżacja miasteczka. Tak, tak fajnej aranżacji miasteczka jeszcze nie widziałem. Naprawdę warto przyjechać, zobaczyć, poczuć się jak sto czy dwieście lat temu, cofnąć się troszeczkę w czasie. Zapraszamy, polecamy.